But my hope will never die. But my hope will never die.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Streeciarz, a to jest Watch Dogs. I dzisiaj zagramy sobie kampanię, zobaczymy, czego od nas chce Jordi. <coughs> I straciliśmy nasz wózek. <clears throat> No trudno. Hmm. Wow, co tu się stało? Trzeba go chyba gonić. <clears throat> Widzę, że mieliśmy do czynienia z napadem jakimś. W biały dzień gościu kogoś zastrzelił. Lecimy za nim. Może uda nam się go złapać. Zawsze jakieś tam punkty, ale niestety no ofiara dostała w łeb. Były sportowiec. Chodź tu, szmato. Bum! Pałką teleskopową w ryj. Dziękuję. Okej. Wsiądźmy sobie... O, cześć. Do samochodu. Jezu, jeszcze nie mam włamywania się do samochodu ulepszonego. Kto tu ma coś ładnego? No chyba w gówno wlazł. <laughs> Takie no przykre trochę. Dobra, jedziemy sobie na miejsce kampanii. Do gdzie jedziesz, ty penisie? No. Też umiem trąbić. Mm, tak więc, tak jak mówiłem, zobaczymy, czego od nas chce Jordi. Bo z tego, co się dobrze orientuję, to jest misja dla niego akurat. Zadanie wykonujemy dla niego. Tak więc, co mu się tam uroiło, zaraz się dowiemy. Skręcimy sobie tutaj. Chyba, chyba jadę dobrze. Olo... No, jakoś tam przycisnąłem. Z drogi! A my to już byliśmy. Tu znaleźliśmy naszą fajną bryczkę, którą nam zajumali. Ale coś tu stoi ładnego. Mm, mm. Znowu. <coughs> Może sobie go posiedzę. Pożyczę.
Where the fuck you been? I've gone to shit.
Fuck, man, it's all gone to shit.
I'm on my way.
Tak.
Hurry!
Niech zgadnę, zadzwonił do nas ten koleś, którym, dla którego hakowaliśmy dane w stadionie. Jak on się nazywał? Nie pamiętam. No dobra, tak czy siak do niego zmierzamy. What the fuck? No, znaleźliśmy składnik chemiczny w samochodzie. Mhm. Kuźwa, zapierdziela jak ruski motocykl. Okej, zobaczmy, co tam się złego stanie. BOM! Co znowu? Pościg policyjny. Jesus!
Shit.
To ci do uciekiniera, nie daj się wykryć. <laughs> Haha. Łatwo powiedzieć, trudniej trochę zrobić. No dobra. A jeszcze na to, że oni nie wiedzą. Nie zauważyłem, skupiłem się na mapie. Zdarza się. Ym... Ogólnie to oni jakoś tak nie wszczynają tego poszukiwania jakoś bardzo dokładnie. Nie, nie skanują bynajmniej bardzo dokładnie. Kurwa, gdzie to jest? No być tu? Czy mam odbić zapewne w to miejsce? Dlaczego ten most jest otwarty? Ja go chyba nie otwieram. Moment, moment. A tu mam hakować. No to podjedźmy. Garaż. A w nim? A, czyli co, czy żebyśmy stracili naszą brykę? What the fuck?
I hope you have an invitation or you're dead.
I'm the driver.
Mhm.
Fuck, man, what took you so long? You got a car, this thing's shot to hell.
<laughs>
No. My rules, your car. That's the job.
All right, well, come on, man, let's go.
No, trochę samochód jest podziurawiony, nie da się ukryć. Ale tylko minimalnie. Ujes. To oślepiające światło. Co tym razem? Dyskretne prowadzenie auta.
Eddie's dead. I left him back there.
Rozumiem.
Oh, man, the cops came out of nowhere.
Mamy najnormalniej w świecie zrobić to tak, żeby nie zostać wykrytym.
Just follow the rules and keep an eye out. The cops are still searching.
Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet.
Just stick to the plan. I know what I'm doing.
Kryjmy się w aucie.
That how your buddy wound up dead? Keep your head down.
Musimy uciec za mm, okręg poszukiwań. Czy musimy gościa po prostu stąd wywieźć? Czyli to jednak...
Stay quiet and keep your head down.
Czyli to jednak nie jest e, ten koleś, który... Mm,
What's the plan? Talk to me.
You need to calm down.
z którym to robiliśmy to...
Got the island locked up.
tą akcję w, na stadionie.
Stick to the back alleys, garages, Keep out of sight. If you see me the lights,
Pomyliłem się, ale spoko. Jak na razie to jedziemy sobie tędy.
just understand?
Czy może i dla niego robimy po części tą misję, ale...
My hands won't stop shaking.
Oh, fuck it.
You ever seen a guy shot in the gut before?
Fuck my life, tam coś jedzie, leci. Hmm.
Come on, man. Talk to me.
Wyłączmy samochód.
I'm freaking out here. Hey, maybe, maybe Eddie's alive.
Jak na razie tam coś sobie jedzie w naszym kierunku, a ja chcę się dostać do tamtego garażu.
He, he got to the belly. I think that's the best bet to get shot. Is that true?
I don't know if that can go either way.
Tylko że problem tkwi w tym, że muszę objechać
Bullet doesn't go right through, you're looking at a lot more collateral damage. Listen, the cops are gonna want answers.
ten most. Muszę przejechać po prostu przez ten most i za zawrócić.
Getting us
A oni tak jakby jeżdżą i nas szukają.
Seen a lot. How many of them lived?
Hmm.
lived?
A tamten co kmini?
Let's concentrate on getting you out.
Jak on dziwnie zawraca. Okej, jak on pojedzie, to będzie nasza szansa. Helikopter skanuje zupełnie inne miejsce. Dobra, odpalamy.
Jesus, I killed Eddie. I know I did.
O fuck, o fuck.
I heard the sirens and I just reacted. I, I thought I slowed him down if I I was aiming for his arm, man.
Coś tam nas wykryło na chwilę.
I swear to God. It was a I could make it back, right?
Ale myślę, że nie jest tak źle.
These people.
Możemy zamknąć te drzwi, super.
Failed.
Dobra. Chyba jesteśmy prawie na... Jesteśmy prawie w domu. Prawie.
Not making it easy for us.
Udało nam się przemknąć bez większego zauważenia.
Seriously, fuck!
Super.
You're lucky I don't make you walk.
Zgubiliśmy ich, świetnie. Udało się. Ucieczka udana. dwieście pięćdziesiąt punktów doświadczenia.
Fuck! I said you were good.
Zawsze coś.
You did it!
No, ja wiem, że jestem dobry. I wiem, że mi się udało. Ach, ta skromność. Jak chodzisz?
Okay.
Okej, chyba mam go tu tylko odwieźć.
There's some guys meeting us. Don't fuck it up now.
Hmm, czy ja coś spieprzyłem? Przecież wam powiedzieć, że jestem dobry.
Fuck. That's Lucky Quinn. Why's the club boss meeting us?
Aha.
He's not meeting us. He's meeting you.
<laughs> Rób co masz robić, ziomek.
Someone meeting.
Średnio to wygląda?
I swear, I don't know what happened. There wasn't supposed to be anybody. I, I mean, it's a computer plant, right? I turn around, the alarm's going off. The cops got there so fast, I didn't...
<laughs> Gość go wyśmiał.
Quiet now. It's all over, son.
I got him at least, right? That's what matters.
It is indeed what matters most. Here's how the world turns. Not much room for fuck-ups.
Oh, oh, I get that, Mister Quinn. I do. It wasn't my fuck-up, though.
Yeah, you know, calm now.
It wasn't.
It's all right. Calm? Get a chance to mama?
Jakie on ma czyste zęby.
Call your friends? The girl?
No, sir. I was in a hurry.
That's good. Very good.
Hm. No i w rezultacie gościu zdechł.
You can tell your employer I'll call again. If ever I need a, another delivery.
<laughs> No dobra. Dziwne, że nikt nie usłyszał strzałów i ogólnie całej tej akcji, no ale nieważne.
He runs the Chicago South Club.
Powiedzmy, że to przemilczę.
These assholes have been preying on Chicago since before I was born.
Mhm.
I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes.
Polecimy sobie zaraz dalej w fabularkę. Tylko niech nam się pokaże, co tu się dzieje.
And this is exactly what I've been trying to stay away from.
O, tam się obściskują. O Jezusie, jak romantycznie.
It always comes back hard.
Teraz. To dwaj faceci, prawda?
That can't again.
A oni są najebani. Nie, to spoko, to norma. Sorry! Było trochę specjalnie.
Hey, how'd it go? You finished that job yet?
Ale samochód nie uszkodziłem.
You thought I'd be okay working for the fucking club?
A paycheck is a paycheck.
Mhm.
You gotta start separating the morals from the moolah.
Właśnie, Damien miał ten typ na imię, który...
Relax. Listen, I can hook you up with my guy.
z którym to robiliśmy to zlecenie na stadionie.
He'll find you better driving gigs if you want.
O, przypomniało mi się.
Yeah, sure. I don't know if I'll take them. Give him my name.
Dobra, przejdźmy sobie tutaj.
Who said friend?
Wykonamy przy okazji to, mm, tą misję poboczną z naruszeniem prywatności.
Oh, and since you asked, Maurice is doing fine in his new home.
<coughs> Myślę, że to jest akurat spoko. Bujaj się, wiem o tym. Wow. Wysiądźmy. Spójrzmy, dokąd nas poprowadzi ten przewód. Kamera, kamera, kamera. To jest zapewne pierwsza skrzynka. Tak jest. Czyli druga zapewne jest gdzieś indziej. Tylko gdzie?
Got something for you.
Tutaj się znajduje.
We need to meet.
Meet? What, face to face?
No ale wskoczyłbyś tam może?
Should I look for a guy in a mask?
No mask. Just follow
Kurwa, nie mogę nic zrobić, bo on rozmawia przez telefon!
To meet.
Urgh!
But we need to meet.
Dobra, super. Mam tu z... po... zadania podglądywacza do zrobienia. Gówno mi obchodzi jakieś spotkanie, bynajmniej na razie.
<clears throat> Czyli w końcu przyjdzie na spotkanie z Bad Boyem siedemnaście, Bad Boyem siedemnaście. Zlecenie konwojowe, tego jeszcze nie robiliśmy, to sobie zrobimy. Ale przed tym skończymy to naruszenie prywatności. Wykryto włamanie, proszę bardzo, jest tutaj jakaś ładna pani sobie robi dobrze. O matko. Co, tu nic więcej nie ma?
Ah! If you kids don't shut up, I'm gonna freaking lose it!
A jest!
That's it. That I swear to God, I'm gonna ship you to a family halfway to nowhere just so you can see how good you have it.
Aha.
You both are going upstairs to your room.
Czy to jest zwyrodniała matka, która mm, nie daje rady z dziećmi? No super, ewentualnie ich nienawidzi. No standard. Mm. Że jak powiem... Oh. Niezbyt przyjemna rzecz. Dobra, jedziemy dalej. Zobaczymy to zlecenie konwojowe. To też fajne sprawy są, tylko że nie mamy w ogóle uzbrojenia. Nie jesteśmy na to za chuja gotowi. Ale. Ale, ale. O! To nie ja! To on mi zajechał drogę. Chuj, że jechałem na czerwonym. Mhm. Skupiałem się na tym, że ktoś mi pisze na Steamie. Fuck yeah. Dobra, gdzie jest sklep z bronią? Chyba trochę go przegapiłem. Rozwaliłem sobie zderzak! Zapłacisz mi za to, ty gnoju. Chuj, że ci rozwaliłem cały samochód. O, cześć. Który to ma pieniążki? Super, ty masz pieniążki. E-zakupy. Powiem tak, mam trzynaście tysiów. Chciałbym sobie kupić... Uuu, uuu, mamo. Kupiłem sobie na razie ten karabin snajperski. Oczywiście, że chcę kupić. Granatnik. Bo do zlecenia konwojowego przydadzą nam się granatniki. Wszystkie i uzupełnię amunicję nie muszę. Super. Na razie, stary. Mm. Jeszcze tu kiedyś przyjdę. Co ci się stało z samochodem? Cześć. Se wsiądę. Jak na razie do dziwo żaden samochód nie ma alarmu. Ale samochód nam się przyda, bardzo jest nam potrzebny do wykonania misji. A wyłączmy sobie światła. BUM! BUM! To nie ja! No ty jebany samochód twardy jest, kurwa, przyjebałem, nic się nie rozwaliło. O, tu mamy zlecenie konwojowe, no spoko. Ja sobie wysiądę, dzień dobry. Rozpocznij. Co my tu mamy do zrobienia?
He's gonna answer for it. He's fresh from Well, there's still time to stop him before he disappears.
Aha, czyli łapiemy gościa, który dokonał napadu. Droga konwoju jest zaznaczona w ten sposób, a my mamy przeciąć ten konwój, rozwalić cel i jego całą obstawę najlepiej. Czyli po prostu mam zostawić pułapkę na gościa w jakimś najfajniejszym miejscu, jakie znajdziemy. I dokonać mordu. Tylko gdzie by tu się na niego zaczaić? Proponuję tu. Zostawimy drogę samochodem. I myślę, że to będzie całkiem dobra opcja. Ewentualnie spróbowałbym się, o, rozstawić tam dalej. Tam jest sygnalizacja. To bym mógł nieźle spieprzyć im plany tym. Dobra, zahamowaliśmy. Schowajmy się tutaj. Czy ty będziesz to blokował? Już myślałem. Okej, gdzie mam granatnik? Super, mam granatnik. Jednostrzałowy, ale zawsze. Czyli teraz czekamy, a jakby nam nie wyszło, dokończymy mordu po prostu granatnikiem. Na razie schowajmy. Czekamy. Cel już jest blisko. Miejmy nadzieję, że uda nam się to zrobić w miarę okej. I ma-, miejmy nadzieję, że bynajmniej samochody z tamtej strony będą w stanie chociaż mm, dokonać egzekucji na tym facecie. Mam taką nadzieję. Jeżeli się to uda, jesteśmy w domu. Jeżeli nie, jesteśmy w dupie. Teraz ogólnie gra nam każe go obezwładnić i pytanie brzmi, możemy go zabić czy nie? Czasami jest opcja, że cel możemy zabić, a czasami jest opcja, że musimy go tylko obezwładnić. No i niestety w tym momencie będzie ciężko powiedzieć, co dokładnie. Okej, nadchodzą. O, o. Ajajaj, co to było? Ała! To bolało. Że się pośpieszył z tym granatnikiem trochę. <clears throat> Zatem powiem szczerze, że całkiem nieźle wybrnął z tej sytuacji. Oddaj samochód. Dajcie samochód, potrzebuję wozu. Nadasz się. Uwaga, most się otwiera, dawaj wóz. Skup się na tym, że się most otwiera.
You have to send help.
Zostaw to.
Please come quick!
No, też tak myślałem. Okej. My sobie przeskoczymy. Dobra. Byle szybko. W sumie mogę się też rozstawić tutaj. Mam tutaj bardzo ładną pozycję do strzelenia go w tym momencie. Spróbujemy.
Może się uda. Albo się nie uda. To jest większy ruch. Tam jedzie jakaś śmieciarka. Czyżby to był... To była szansa na zneutralizowanie celu? Na pewno będzie trzeba to jakoś zrobić w miarę taktycznie. Jak się nie uda, to nam po prostu pizd z granatnika, tak? Tylko tym razem postarajmy się przy okazji siebie nie zabić. Okej, jest czerwone. Bum. Okej. To był chyba bardzo zły pomysł. Wow, teraz mamy ładny pościg. I musimy przy okazji gościa obezwładnić. Jeszcze mamy na ogonie dwóch jego ochroniarzy. Niestety, gówno mi z tego wyszło. Jeszcze on dzwoni na posiłki. BUM! Skubany! Wytrzymał. No, zniszczenie pojazdu, ale jakim chujem? Wow! No i mamy teraz epicki pościg za przeciwnikiem. Znaczy, że taki epicki to jeszcze nie wiem, ale musimy go obezwładnić. Czy mam w ogóle możliwość zajebania mu z czegoś? Tak, żeby go to kurwa zabolało? Najwyraźniej nie. Zrób sloppy swish. Okej. Musimy ich na pewno wykończyć. BUM! To było piękne, to było przepiękne. Zawracamy. Ale zwrotny jest ten samochód. Mhm. Musimy to zrobić tak, żeby to jeszcze przeżyć dodatkowo. Jazda pod prąd nie jest dobrym pomysłem. O, wow. Jezu, nie uciekaj, błagam cię. Ale ładna bryka tam była. Czy mi się uda cokolwiek tu zdziałać? Nie, ten kutas jedzie pod prąd. I ma ciężarówkę! Którą ciężko będzie cokolwiek zrobić, ale... Czy jakbym... Chuje! Dobra, wsiadamy tu. Dawaj, dawaj, nie pierdol. Z drogi, śmieciu. BUM! Nie wyszło? No, bardziej ja na tym z... mm, ucierpiałem. Jakie chodzisz? Nie chodzi się po drodze szybkiego ruchu. Fuck! Ten pościg trwa w zupełności za długo. Wow. Okej. Muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie będę mógł go totalnie wprowadzić w maliny. Tylko jeszcze nie wiem, gdzie to mogę zrobić. Zróbmy mu...
Błagam, niech to się uda. Jest! Tylko nie do końca to, co chciałem. Jest! Udało się! Kurwa! Zabij wszystkich albo ucieknij. What the fuck? Dobra, chowamy się. Mhm. Uratuj. Przy okazji ratujemy cywili, dzięki temu zdobywamy jakieś tam... Szybko, ratujemy tego. Zdobywamy punkty, co wiadomo, dobrze robi. Pomożemy jeszcze jemu. Fuck, uciekaj. Zgiń. A ty stąd wychodź. Wynoś się stąd, masz rację. Dobra, mm, wow, wow, wow. Wow! Że skąd? Tam jesteś. Strzał w głowę. Hmm. O, wychyl się jeszcze raz. Dobra, w łeb. Przeładujmy. Teraz będziesz następny, szmato. Okej. Został nam tylko jeszcze jeden. Tylko za cholerę nie wiem, gdzie on jest. Jest. Nie, to nie on. Znalazł się, dobra. Super, udało się. Tam ktoś jeszcze wrzeszczy, może uda się pomóc? Tak, jest, uratuj. Nagroda za postępy, super. Okej, pomogliśmy im. Czy jest jeszcze ktoś do pomocy, komu można pomóc? Jestem uczynny, chcę pomóc. Co tu masz ładnego? Kryjówka gangu. Też nie są fajne rzeczy. A tym się na razie zajmować nie będziemy. Co tu mamy? Nic nie mamy. Mm, chcę już to zakończyć, więc... Czy jest tu ktoś, komu mogę pomóc? Tu jest chyba ktoś. Wsiądź. Nie, ten się po prostu denerwuje. No dobra. Wsiądźmy sobie w takim układzie do, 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 do tego wozu. Dobra, całkiem ciekawie to wyszło. Jedziemy teraz do save pointu, tam się zapiszemy. Mm, tu jest. I jutro zajmiemy się następną misją. Nie wiem, ile to nagrywam. Wydaje mi się, że tak z pół godziny materiału jest.
Przynajmniej pokazałem wam mm, kolejne zadanie. Następnym razem pokażę wam kryjówkę gangu. Um, i, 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 i zajmiemy się jakąś kolejną misją fabularną. I pewnie w międzyczasie jeszcze coś ciekawego zrobimy. Jaki ładny samochód. Jedziemy! Tak jest. O, to, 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 to! Wszystko kosimy po drodze. Siololololo. Dobra, zatrzymajmy się ładnie na ręcznym wjedźmy, wysiądźmy, olejmy samochód. Jest ręczny przez zarzucony, co tam? Nam się nic nie można zarzucić, jest zap- zaparkowany prawidłowo. Dobra, zapiszmy się i to będzie na tyle chyba, bo ja nie wiem, na tyle to trwa, jeżeli ma być szczery. Spojrzę na telefon, no tak z dwadzieścia minut. Jeżeli to będzie krótki odcinek, to wam to jakoś zrekompensuję przy okazji. Następnym najwyżej jakimś dłuższym wtedy. No bo co zrobić, nic nie zrobić, nie spojrzałem, kiedy jest... Um, kiedy zacząłem nagrywać. No dobra, to było na tyle, tak więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć!